To jest najszybszy wyścig na moim kanale i zobaczymy, czy klikniesz łapkę w górę, zanim ja zniszczę o, to drewienko na samym dole i całe drzewo spadnie, wszystko szybko. Ojejku, nie, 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 dobra. Klikajcie, 3, 2, 1, udało mi się. No dobra, ja wam dałem fory, widzowie, dałem wam fory, bo podczas jakby niszczenia za pierwszym razem mi się przerwało. To, ale to nic, dobra. Widzowie, nie o tym w dzisiejszym odcinku. Jak przed chwilą zdążyliście zauważyć, bo dosłownie na ułamek sekundy pokazałem, co jest przede mną. Ja już wyjaśniam, o co chodzi. Przepraszam, dawno nie gadałem, jest mi ciężko. <laughs> Wbiłem sobie dzisiaj na jakiś losowy, pobrałem sobie jakiś losowy i dosyć troszkę straszny świat prawdopodobnie, bo dużo tu krążyłem. Nie będę widział co, nie będę mówił, co widziałem do końca, ale po takim dłuższym chodzeniu i tak dalej napotkałem na coś takiego. Widzowie, zobaczcie, to jest portal i na tym portalu są dwie informacje. Jedno może już teraz mi się uda tutaj przeczytać. Jest chyba tam prawdopodobnie coś napisane. Zakaz wejścia. Nie wiem, czy dobrze to widzę. No tak mi się to, wy raczej tego nie widzicie, ale ja tak na przybliżeniu na Optifine dosyć to widzę. No świnka, cześć, cześć. No i wiecie, co jest niepokojące? To, że tam jest jeszcze jedna tabliczka i prawdopodobnie tam jest napisane, co to w ogóle, do czego ten portal jest. Nie wiem. Ale wiem jedno, jest zakaz wejścia, więc ja wejdę. Muszę to sprawdzić, co by nie było. Za długo tu chodziłem. Cokolwiek by się nie działo ze mną i tak dalej, z moim kanałem, to subskrybujcie, to jest bardzo ważne. Ten czerwony przycisk naciśnijcie tam na dole, żeby był szary. Wbijamy 70 tysięcy, już dużo nie brakuje. Tyci, tyci, odcinki będą każdego dnia, więc naprawdę warto. Ja sobie teraz tam podejdę bliżej. A właśnie, wiecie, co jest jeszcze podejrzaną, niepokojącą rzeczą? To, że to miejsce wygląda, jakby tu ktoś przed chwilą był. I to nie byłem ja, mówię wam całkiem poważnie. Ja przyszedłem gdzieś z tamtego miejsca, stanąłem tutaj, mówię, dobra, nagram filmik, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I cóż, jeszcze czarny koń przy takim portalu, no to naprawdę nie zwiastuje nic dobrego, ale to nic. Okej, co tu jest napisane? Świat Wednesday. O ja! A u góry zakaz wejścia. Czekaj, czekaj, ale ten portal z jednej strony wygląda jak taki zwykły, nadzwyczajny. Chociaż wydaje mi się, że za dużo tutaj lata takich, nie wiem, opyłków, pyłków takich dziwnych. Dźwięk jakby normalny. Dobra, trudno, pewnie mnie tepnie gdzie nie no te konie czarne, ja się boję. Wszystko związane z Wednesday, a co jeśli Wednesday jest po drugiej stronie? Dobra, jeśli będzie, to niech będzie, co się tam będzie. Trudno, ja tam wbijam, a wy, ja wbijam, a wy klikajcie łapeczkę w górę. Wszyscy razem, uwaga. 3, 2, 1 i rozpędzam się i wbiegamy. I co jest? Nie widzę nic, halo! Gdzie ja jestem? Ej, ej. Czekaj. Czy przede mną, widzowie, znajduje się dom Wednesday?
To tak wygląda chyba, ale nie jestem pewny. A to jej auto? Ej, tak szczerze powiedziawszy, mega pasuje. To jest chyba auto i wiecie, a jej rodziców tam z rodziny Addams na pewno będziecie kojarzyli. Dajcie znać w komentarzu, czy wiecie, o co mi chodzi. A tu przed nami, tam jest ta jej wielka rączka. Spójrzcie tylko na to, w ogóle cały czas tu pioruny walą. Wyłączam ten dźwięk, bo to jest naprawdę trochę przerażające dosyć. Ło, jakiś parkour ogromny do przejścia. A tam jest Wednesday i trzyma coś w ręce. Zwróćcie uwagę. Kurde, czy mi się to uda przejść? Nie wiem, będzie dosyć ciężko. A ja idę najpierw zobaczyć, czy w ogóle można w ogóle wejść do tego domu, co się tam znajduje. Ale te okna są naprawdę przerażające. Jakie drzwi. Aj, halo, puk, puk. Jest tam kto? A nie, nie ma możliwości wejścia chyba. No dobra. Włączyłbym dźwięk. A co to jest w ogóle? Survive, Megan the Killer, Survive Wednesday the Killer. Co jest? Ej, Megan, to ją też kojarzę. A tutaj Wednesday. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie Megan, a ja przypnę wam serduszko i idę sobie spróbować przejść ten oto parkour. No będzie ciężko, bo ja w parkurze jakoś nigdy dobry nie byłem. Mam nadzieję, że są tu jakieś spawn pointy. No dobra, już się jakby, no wiecie. Czekaj, co to jest? Skip stage. Ej, co ja... A, dobra, tu można pominąć za Robuxy. To nie, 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 dobra. Ja tutaj nie będę sobie wspomagał, nie będę się wspomagał żadnymi Robuxami. O, ja już widzę, że ten parkour w moim wykonaniu będzie naprawdę ciężki. Mimo że założę się, że no zobaczcie, nie? Ja polegam na takim czymś, a co dopiero dalej? A może tutaj jest ciężko, a potem będzie serio giga łatwiej, nie wiem. Dobra, jest, jest, jest i jest, udało się. Dobrze, i tu chyba jest spawn point, będzie takie zapisanie, że jak padnę teraz, następnym razem, to już będę zaczynał od tego miejsca, więc całkiem spoko. Ojojo, a to co? To rączka od Wednesday, a wokół są jakby takie, no wiecie, no nie chcę mówić tego słowa na N, ale to będzie no utrudnianie dla mnie w każdym bądź razie. O, nie mogę się natknąć, nie mogę się nadziać na to. Okej, udało się. Jestem w tym miejscu teraz, a teraz co, o co tutaj chodzi? Ej, a, padłem. Co? Ja teraz muszę skakać po tym? O, co jest grane, ty? Ja nie rozumiem. Jakie skoki muszę wykonywać? Przecież to jest nierealne do przejścia w moim wykonaniu. Widzowie, pomóżcie mi. Jeśli macie na to jakikolwiek patent, to dajcie znać w komentarzu. Dobra, jestem na trzecim, jestem na czwartym, piątym, szóstym, siódmym, ósmym. Jest! Udało się! Jesteśmy dalej, kolejny etap, zbliżam się coraz bliżej do Wednesday, tam do tej wielkiej Wednesday, zobaczcie sobie tylko, o. Nie, taka kamera to raczej średnia, ale taka jak już przybliżymy, to jest całkiem spoko. Dobrze, a co jakbym zaczął skracać? Nie, no raczej nie. Ej, to jest serio łatwe, tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest łatwe, chociaż może nie do końca. Jak to padłem? Jak?
Ej, no przecież to jest niemożliwe. Co, chyba że tu chodzi o to, że tu trzeba dosyć szybko, bo piorun uderza. Ło! Prawie spadłem, widzowie. Dobrze, jest okej, jest okej. Nie, no dobra, wydaje mi się, że to powinno być na takim pierwszym etapie, nie? Bo to jest strasznie łatwe. Oj, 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 a tu do zobaczcie, nie mogę naskoczyć na, nie mogę wybrać źle, nie? Więc tutaj tak, nie wiem, czy ja mam skoczyć na Wednesday, czy na puste pole. Potem mam jakiegoś gościa, tam jest chyba dalej Annabelle nawet, tak mi się wydaje. Nie wiem, dobra, skaczę na Wednesday. Aha, czyli już wiemy, że nie na Wednesday. Trzeba tutaj. Teraz trzeba tutaj na tego gościa. A, tu trzeba cały czas na białe pola. Okej, a myślałem, że to działa tak, że do wyboru, wiecie, że jedno jest złe, drugie jest dobre, nie? I na takiej zasadzie. A teraz chyba będzie to na takiej zasadzie, że tak, okej. Dobra, czyli już wiemy. Białe, czarne i dajmy białe. Nie, dobra, źle, czyli białe, czarne i jeszcze raz czarne. Super, dobrze, jesteśmy dalej. I tu mamy wspinaczkę jakąś, także szybciutko do góry. Będę skakał sobie po autach, po autach z rodziny... Oj, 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 ty. W jaki sposób ja muszę to przejść teraz? To będzie chyba po masce trzeba, tak mi się wydaje, taki jest patent. No nie da się. Czekajcie, a dajmy może dźwięku trochę, czy będzie settings, uwaga. O. Dajmy może ten dźwięk. Nie no, to za chwilę pioruny walą. Już to jest nie do... O, ale jaki fart, że mi się udało. Już wiadomo, tam wystaje, po takich felgach trzeba, tam wystaje no wystaje z opony i wtedy tam trzeba... Okej, czekajcie, tutaj. Tak i tak, dobra, po palcach, po tej rące, nie wiem, ja mam takie troszkę wrażenie niepokojące, że ta ręka by się w pewnym momencie mogła tak, wiecie, zamknąć i zostałbym złapany raz na zawsze. Okej, dobra, tutaj po płytach sobie skaczemy, całkiem łatwe, całkiem git, okej, mamy kolejny etap. Ej, naprawdę jestem coraz bliżej, ale tam przede mną ktoś jest, kurczaki, trzeba troszkę przyspieszyć, żeby być pierwszym, no wiecie. A, białe, dobra, już wiadomo, że nie na białym, okej. Spróbujmy to lewe. No też nie na tym. Ajajaj, no. Dobra, czyli no 100% będzie tu. A teraz dajmy czar. Udało się i teraz będzie lewe. Jest, jak mi się udało! Ale dobrze, że się udało to ostatnio, bo bym zapomniał, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, tu robimy takie skoki, takie coś, okej. W miarę, oj, myślałem, że źle skoczyłem, bo ja niekiedy mam taki odruch, że trochę źle skoczę. Tak nie wiem, z wystraszenia za szybko kliknę. Ale jest okej. O, jest tu ktoś ze mną. Ani Karni. Witam serdecznie, ja sobie daję radę i no, daję sobie radę, pokazałem, jak sobie dałem radę. No nie dałem rady. Może ty mi pokażesz. Halo, dziewczyno w różowych włosach. Skoczysz przede mną? No nie, w ogóle nie reaguję. No ale to nic dziwnego. Jest, dobra, jesteśmy tutaj i jesteśmy dalej. Super. Zbliżamy się do Wednesday, widzowie.
Nie wiem, tak z upływem czasu wydaje mi się, że warto było wejść w ten portal, no bo fajna przygoda, na razie nie idzie mi źle. Dobrze, że są te spawn pointy, czyli miejsce zapisania, odrodzenia, bo inaczej bez tego byłoby naprawdę ciężko mi, nie? Po prostu byłoby ciężko. Oj, to już jest też dosyć hardkorowe, ale ja zawsze mam na to, wiecie co? Taki patent, że skaczę sobie od... no. <laughs> Chciałem powiedzieć, że mam taki patent, że skaczę sobie od boku, tak zmieniając kamerę na końcu. Jest dużo łatwiej mi w ten sposób, nie wiem, czy wy też tak macie, ale tu tak na dobrą sprawę to wystarczy tylko klikać raz po spacji, jest git. Po książkach teraz. Ej, Wednesday już się znajduje przede mną, zobaczcie. Jestem na chyba przedostatnim piętrze prawdopodobnie, więc no nieźle. Czekajcie, coraz to bliżej, bliżej, bliżej. Jesteśmy tu, okej. Wchodzę teraz wyżej. Oj, po jakimś... Oła, co to mnie biło? Ej, o co chodzi? Jak ja mam to przejść? No i cofa mnie, dlaczego? Przecież to jest nie do przejścia, tak mi się wydaje. Czekajcie, może od tej strony... Dobra. <laughs> Jestem. Jestem. No ty jak mnie cofuje? Ja w ogóle nie rozumiem, o co w tym chodzi. No przecież to jest jakieś popaprane. Że co, że na pająka nie mogę napotkać, czy co? No i spadłem teraz w ogóle. O, już się denerwuję. Ej, w ogóle jestem pierwszy, patrzcie. Prawa górna strona jest tabela i jest napisane Luxon 19, czyli to ja. To skrót od mojego imionka. Okej, dobra, jestem i... Jest, udało się. To w ogóle nie rozumiałem, o co w tym chodziło, więc cieszę się, że udało się to przejść chyba tam za trzecim czy drugim razem. Widzowie, ja właśnie schodami wbijam na ostatnie piętro prawdopodobnie i tam już będzie... Tak. Ostatnie rzeczy i mamy Wednesday. Co? A, mogę na te białe? Dobra, myślałem, że na te białe nie będzie można, ale no, jednak nie no, można, tylko po prostu tutaj akurat nie doskoczyłem. I tyle, tak to wyszło, dobrze. I jedziemy dalej, dalej, spawn pointik, super. O, to już jest dosyć takie fajne. Nie no, dobra, to jest bardzo łatwe. Nie ukrywajmy, ale to jest bardzo łatwe. A tu o co chodzi? A, tylko po prostu zwykłe do przebiegnięcia, takie coś, okej. Ty, już jest koniec prawie. Ała, co chodzi? Na białe tylko? A nie, dobra, to jest znowu do koloru. Czyli tak, zapamiętajmy. Czarne, białe... Dobra. Czarne, czarne, białe. No nie! Czarne, czarne, czarne i czarne. Okej, wszędzie musi być czarne po prostu. Jednak nie było do wyboru. 25. 25 jakby poziom, level, nie wiem, od czego tutaj zależy, ale zbliżam się do Wednesday. Patrzcie! Cyk, cyk, cyk i ostatnie cyk i cyk. Może teraz zróbmy tak, że ja już jestem w tym momencie, to włączę dźwięk, bo może będzie coś fajnego. A nie chciałbym tego ominąć, chociaż na sam koniec może być dźwięk jak najbardziej, myślę. Ała! Padłem.
No co jest? O, trzymam. Spokojnie. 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 Ja wiem, co zrobiłem. Dałem krok w ostatnim momencie. To cały czas musi być spacja. Jestem. No, już byłem, no. Zaraz mnie dogonią, szybko. Nie, ja muszę to wygrać. Jest. Jestem. Udało się, widzowie. Survive Megan. Aha, mogę przejść jeszcze ten, takie samo, tylko że z Megan. Ale to może w następnym odcinku. Dobra, widzowie, dzisiaj można powiedzieć, że uciekaliśmy przed Wednesday też, bo tam na dole była taka, no była Wednesday i ja ją widziałem, ale udało mi się to przejść, pokonać, więc to będzie na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, puu!